Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Docieranie zaworów własnymi rękami, nieskomplikowana procedura, pod warunkiem, że właściciel samochodu miał wcześniej doświadczenie w przeprowadzaniu prac naprawczych. Do przeprowadzenia docierania gniazd zaworów potrzebny będzie szereg narzędzi i materiałów, w tym pasta do docierania, urządzenie do demontażu zaworów, wiertarka, śrubokręt, parafina, sprężyna o średnicy przechodzącej w otwór gniazda zaworu. Pod względem czasu docierania zaworów silnika, procedura jest dość kosztowna, ponieważ do jej wykonania konieczny jest demontaż głowicy cylindrów. Czym jest docieranie i dlaczego jest potrzebne? Docieranie zaworów to proces zapewniający, że zawory ssące i wydechowe w cylindrach silnika są idealnie osadzone w swoich gniazdach. Docieranie jest zwykle wykonywane podczas wymiany zaworów na nowe lub po remoncie silnika. Idealnie docierane zawory zapewniają maksymalną szczelność w cylindrze, komorze spalania. To z kolei zapewnia wysoki poziom kompresji, wydajność silnika, normalną pracę i osiągi. Innymi słowy, jeśli nowe zawory nie zostaną docierane, część energii spalanych gazów zostanie bezpowrotnie utracona, zamiast zapewnić silnikowi odpowiednią moc. To z pewnością zwiększy zużycie paliwa, a moc silnika zdecydowanie spadnie. Niektóre nowoczesne samochody są wyposażone w automatyczny system kontroli kształtu zaworów. Po prostu starzeje on zawór, więc nie ma potrzeby ręcznego docierania. Co jest potrzebne do docierania? Proces docierania jest wykonywany przy zdemontowanej głowicy cylindrów. Dlatego oprócz narzędzi do docierania zaworów, właściciel samochodu będzie również potrzebował narzędzi do demontażu głowicy cylindrów. Z reguły są to zwykłe klucze ślusarskie, śrubokręty, szmaty. Jednak pożądane jest również posiadanie klucza dynamometrycznego, który będzie potrzebny na etapie montażu głowicy z powrotem na miejscu. Potrzeba jego posiadania wynika z faktu, że śruby mocujące głowicę w gnieździe muszą być wkręcone z określonym momentem obrotowym, co można zapewnić tylko za pomocą klucza dynamometrycznego. W zależności od tego, jaka metoda docierania zaworów zostanie wybrana, Ręczna lub zmechanizowana, o nich nieco później, różni się i zestaw narzędzi do pracy. Bezpośrednio do wykonania docierania zaworów właściciel samochodu będzie potrzebował ręczny uchwyt zaworów. W sklepach motoryzacyjnych lub warsztatach dostępne są w sprzedaży gotowe takie produkty. Jeśli z jakiegoś powodu nie chcesz lub nie możesz kupić takiego uchwytu, możesz go wykonać samodzielnie. Jak to zrobić? Opisano w poniższej sekcji. Ręczny uchwyt zaworu służy do ręcznego docierania zaworów. Pasta do docierania zaworów. W większości przypadków właściciele samochodów kupują gotowe kompozycje, ponieważ obecnie w sklepach samochodowych jest wiele takich produktów, w tym w różnych cenach. W skrajnych przypadkach można wykonać taką kompozycję samodzielnie z wiórów ściernych. Wiertarka lub śrubokręt z rewersem, do docierania zmechanizowanego. Z reguły docieranie odbywa się w obu kierunkach obrotu, więc wiertarka, wkrętarka, powinna obracać się w obu kierunkach. Można również użyć wiertarki ręcznej, która sama może obracać się w jednym i drugim kierunku. Wąż i sprężyna. Urządzenia te są niezbędne do zmechanizowanego docierania. Sprężyna powinna mieć niską sztywność i średnicę o 2 do 3 mm większą niż średnica trzpienia zaworu. Podobnie jest z wężem, który powinien być zlicowany z trzpieniem. Można również użyć małego zacisku, aby go zabezpieczyć. Konieczne jest również posiadanie niezbyt długiego metalowego pręta o tej samej średnicy co tłoczysko, aby pasował również do gumowego węża. Parafina jest używana jako środek czyszczący, a później do sprawdzania jakości docierania. Sfroida. Jest to specjalne narzędzie przeznaczone do usuwania uszkodzonego metalu w gnieździe zaworu. Takie urządzenia są sprzedawane jako gotowe w sklepach motoryzacyjnych. Obecnie w sklepach motoryzacyjnych można znaleźć tę część do prawie każdego silnika, zwłaszcza do popularnych samochodów. Szmata. Następnie za jego pomocą konieczne będzie wytarcie do sucha obrabianych powierzchni, w tym samym czasie i rąk. Rozpuszczalnik jest niezbędny do czyszczenia powierzchni roboczych. Taśma klejąca. Jest to niezbędny element podczas wykonywania jednej z metod zmechanizowanego czyszczenia. Przystosowanie do docierania zaworów. Jeśli właściciel samochodu nie ma możliwości chęci zakupu fabrycznego urządzenia do docierania zaworów własnymi rękami, ręcznie. Podobne urządzenie można wykonać niezależnie za pomocą improwizowanych środków. Aby to zrobić, będziesz potrzebować metalowa rurka z wgłębieniem wewnątrz. Jej długość powinna wynosić około 10,20 cm.
a średnica wewnętrznego otworu rurki powinna być o 2,3 mm większa niż średnica trzonka zaworu silnika. Wiertarka elektryczna lub śrubokręt i wiertło do metalu o średnicy 8,5 mm. Spawanie kontaktowe lub gazowe, nakrętka i śruba o średnicy 8 mm. Algorytm wykonania urządzenia do docierania zaworów będzie następujący. Wywierć otwór o wyżej wymienionej średnicy w odległości około 7,10 mm od jednej z krawędzi. Przyspawaj nakrętkę dokładnie nad wywierconym otworem za pomocą spawania. Należy pracować ostrożnie, aby nie uszkodzić gwintu nakrętki. Wkręć śrubę w nakrętkę tak, aby jej krawędź sięgnęła wewnętrznej powierzchni ścianki rury po przeciwnej stronie otworu. Jako uchwyt rury można wygiąć przeciwległy kawałek rury pod kątem prostym lub dokończyć spawanie innego kawałka rury lub innego metalowego elementu o podobnym kształcie, prostego. Wykręć z powrotem śrubę i włóż trzpień zaworu do rurki, a następnie za pomocą śruby zaciśnij go mocno kluczem. Obecnie w wielu sklepach internetowych można znaleźć fabrycznie wykonane mocowanie tego typu. Problem polega jednak na tym, że ich cena jest wyraźnie zawyżona. Jeśli jednak właściciel samochodu nie chce samodzielnie wykonywać procedury produkcyjnej, można kupić urządzenie do docierania zaworów. Metody docierania zaworów. Istnieją dwie metody docierania zaworów, ręczna i zmechanizowana. Docieranie ręczne jest jednak pracochłonne i czasochłonne. Dlatego też lepiej jest skorzystać z tak zwanej metody zmechanizowanej, wykorzystującej wiertarkę lub śrubokręt. Przyjrzyjmy się jednak kolejno jednej i drugiej metodzie. Niezależnie od wybranej metody docierania, w pierwszej kolejności konieczne jest wykonanie demontażu zaworów z głowicy cylindrów. Ona również musi być uprzednio zdemontowana. Aby wyjąć zawory z tulei prowadzących głowicy cylindrów, konieczne jest usunięcie sprężyn zaworów. W tym celu należy użyć specjalnego urządzenia, a następnie usunąć bułkę tartą z płytek sprężyn. Ręczna metoda docierania. Aby wykonać docieranie zaworów silnika samochodowego, należy postępować zgodnie z poniższym algorytmem. Po demontażu zaworu należy go dobrze oczyścić z sadzy. Aby to zrobić, lepiej jest użyć specjalnych środków czyszczących, a także powierzchni ściernej w celu dokładnego usunięcia z powierzchni płytki nazębnej, smaru, brudu. Nałożyć ciągłą cienką warstwę pasty do docierania na fazę zaworu. Najpierw użyć pasty gruboziarnistej, a następnie pasty drobnoziarnistej. W przypadku korzystania z opisanego powyżej domowego urządzenia do docierania, konieczne jest włożenie zaworu do gniazda, obrócenie głowicy cylindra do góry nogami i umieszczenie uchwytu na zaworze stojącym w tulei zaworu i nasmarowanym pastą do docierania. Następnie należy dokręcić śrubę, aby zamocować zawór w rurze tak mocno, Jak to możliwe. Następnie należy obracać urządzenie do docierania razem z zaworem naprzemiennie w obu kierunkach o pół obrotu, ok plus minus 25. Po jednej lub dwóch minutach obróć zawór o 90 w prawo lub w lewo, powtarzając ruchy posuwisto-zwrotne. Zawór powinien być docierany poprzez okresowe dociskanie go do gniazda, a następnie zwalnianie, powtarzając procedurę cyklicznie. Ręczne docieranie zaworów należy wykonywać do momentu pojawienia się na fasce matowo-szarego, równomiernego pasa o jednolitym kolorze. Jego szerokość wynosi około 1,75 2,32 mm dla zaworów dolotowych i 1,44 1,54 mm dla zaworów wydechowych. Po docieraniu matowo-szary pas o odpowiednim rozmiarze powinien pojawić się nie tylko na samym zaworze, ale także na gnieździe zaworu. Inną wskazówką, na podstawie której można pośrednio ocenić, że docieranie można zakończyć, jest zmiana dźwięku procedury. Jeśli na początku docierania dźwięk będzie czysto metaliczny i głośny, to bliżej końca dźwięk będzie bardziej stłumiony. To znaczy, gdy tarcie nie jest metalem o metal, ale metalem o matową powierzchnię. Zwykle proces docierania trwa 5,10 minut, w zależności od konkretnej sytuacji i stanu mechanizmu zaworu. Zwykle docieranie odbywa się przy użyciu pasty o różnej ziarnistości. Najpierw używana jest pasta gruboziarnista, a następnie drobnoziarnista. Algorytm ich użycia jest taki sam, jednak druga pasta może być użyta dopiero po tym, jak pierwsza warstwa pasty zostanie dobrze wyszlifowana i utwardzona. Po docieraniu zawór i jego gniazdo należy dokładnie wytrzeć czystą szmatką, a powierzchnię zaworu można przepłukać, aby usunąć resztki pasty do docierania. Sprawdź jakość docierania, sprawdzając współosiowość płytki zaworu i gniazda zaworu. W tym celu należy nanieść ołówkiem cienką warstwę grafitu na fazę głowicy zaworu. Następnie zaznaczony zawór należy włożyć do tulei prowadzącej, lekko docisnąć do gniazda, a następnie obrócić. Na podstawie powstałych śladów grafitu można ocenić współosiowość położenia zaworu i jego gniazda. Jeśli docieranie jest dobre, jeden obrót zaworu usunie wszystkie ślady grafitu. Jeśli tak się nie stanie, docieranie należy powtarzać do momentu spełnienia określonego warunku. Pełną kontrolę przeprowadza się jednak inną metodą, opisaną poniżej. Po zakończeniu docierania zaworów, wszystkie powierzchnie robocze części są myte parafiną w celu usunięcia pozostałości pasty docierającej i brudu. Trzpień zaworu i tuleja są smarowane olejem silnikowym. Następnie zawory są montowane w swoich gniazdach w głowicy cylindrów. W procesie docierania zaworów konieczne jest pozbycie się następujących rodzajów defektów. Sadza na faskach, która nie doprowadziła do deformacji faski zaworu. Sadza na fazach, która doprowadziła do deformacji. W szczególności, na ich stożkowej powierzchni pojawiła się schodkowa powierzchnia, a sama faza stała się okrągła. Należy pamiętać, że podczas gdy w pierwszym przypadku zawór może być po prostu docierany, w drugim przypadku zawór musi być koniecznie docierany. W niektórych przypadkach docieranie jest przeprowadzane w kilku etapach. Na przykład docieranie zgrubne jest przeprowadzane do momentu usunięcia wszystkich skorup i zadrapań z powierzchni przedmiotu obrabianego. Często do docierania używa się pasty o różnych poziomach ziarnistości. Gruboziarnisty materiał ścierny jest używany do usuwania znacznych uszkodzeń, podczas gdy drobnoziarnisty materiał ścierny jest używany do wykańczania. W związku z tym, im drobniejszy jest użyty materiał ścierny, tym lepsze jest docieranie zaworu. Zazwyczaj pasty mają numery, np. 1, obróbka wykańczająca, 2, obróbka zgrubna. Niepożądane jest, aby pasta ścierna dostała się na inne elementy mechanizmu zaworu. Jeśli się tam dostanie, należy ją zmyć parafiną. Docieranie zaworów za pomocą wiertarki. Docieranie zaworów za pomocą wiertarki to najbardziej optymalna opcja, dzięki której można zaoszczędzić czas i wysiłek. Jego zasada jest podobna do ręcznego docierania. Algorytm jego wykonania jest następujący. Bierzemy przygotowany metalowy pręt i nakładamy na niego gumowy wąż o odpowiedniej średnicy. Dla lepszego mocowania można użyć zacisku o odpowiedniej średnicy. Zamocuj wspomniany metalowy pręt z dołączonym gumowym wężem w uchwycie wiertarki elektrycznej lub śrubokręta. Weź zawór i załóż sprężynę na jego trzpień, a następnie zainstaluj go na gnieździe. Lekko wyciągając zawór z głowicy cylindrów, nałóż niewielką ilość pasty do docierania na jego fazę wokół obwodu tarczy. Włożyć trzpień zaworu do gumowego węża. W razie potrzeby użyj również zacisku o odpowiedniej średnicy w celu lepszego zamocowania. Rozpocznij docieranie zaworu w gnieździe przy niskiej prędkości wiercenia. Konieczne jest przesuwanie go tam i z powrotem, w czym w rzeczywistości pomoże zainstalowana sprężyna. Po kilku sekundach obrotów w jednym kierunku, należy przełączyć wiertarkę na bieg wsteczny i obracać ją w przeciwnym kierunku. Wykonaj procedurę w ten sam sposób, aż na korpusie zaworu pojawi się matowy pasek. Po zakończeniu docierania należy dokładnie wytrzeć zawór z pozostałości pasty, najlepiej za pomocą rozpuszczalnika. Pasta powinna zostać usunięta nie tylko z fazy zaworu, ale także z gniazda zaworu. Docieranie nowych zaworów. Istnieje jeszcze jedna metoda docierania nowych zaworów na głowicy cylindrów. Algorytm jego wykonania jest następujący. Za pomocą szmatki nasączonej rozpuszczalnikiem należy usunąć zabrudzenia i osad na fazach wszystkich nowych zaworów, a także na ich gniazdach, siedziskach. Ważne jest, aby ich powierzchnie były czyste. Weź kawałek dwustronnej taśmy klejącej i przyklej go do płytki zaworu.
która ma być docierana, zamiast dwustronnej taśmy klejącej. Możesz użyć zwykłej taśmy klejącej, ale wcześniej zrób z niej pierścień i ściśnij go na płasko, zamieniając go w dwustronną taśmę. Nasmaruj końcówkę pręta olejem maszynowym i umieść go na gnieździe, w którym urządzenie ma być docierane. Weź dowolny inny zawór o podobnej średnicy i włóż go do uchwytu śrubokręta lub wiertarki. Wyrównaj płytki obu zaworów tak, aby były sklejone taśmą. Delikatnie naciśnij wiertarkę lub śrubokręt z małą prędkością, aby rozpocząć docieranie. Urządzenie elektryczne będzie obracać jeden zawór, który z kolei będzie przekazywać ruch obrotowy do zaworu, który ma być docierany. Obrót powinien być bezpośredni lub wsteczny. Oznaki zakończenia procedury są podobne do opisanych powyżej. Należy pamiętać, że wiele nowoczesnych silników samochodowych nie nadaje się do docierania zaworów. Wynika to z faktu, że są one wykonane z aluminium, a przy znacznym uszkodzeniu elementów silnika istnieje ryzyko częstej wymiany zaworów. Dlatego właściciele nowoczesnych samochodów zagranicznych powinni dodatkowo wyjaśnić te informacje lub lepiej szukać pomocy w serwisie samochodowym. Należy pamiętać, że po docieraniu nie można zamieniać zaworów miejscami, ponieważ docieranie jest wykonywane dla każdego zaworu osobno. Jak sprawdzić docieranie zaworów? Po zakończeniu docierania zaworów konieczne jest sprawdzenie jakości docierania. Można to zrobić za pomocą jednej z dwóch metod. Metoda pierwsza. Metoda opisana poniżej jest najbardziej powszechna, ale nie zawsze pokaże prawidłowy wynik ze 100% gwarancją. Nie może być również stosowana do sprawdzania jakości docierania zaworów w silnikach wyposażonych w zawór EGR. Tak więc, aby przeprowadzić test, należy położyć głowice cylindrów na boku, tak aby otwory studzienek, do których podłączone są kolektory, patrzyły w górę. W związku z tym zawory będą umieszczone w płaszczyźnie poziomej, a ich pokrywy będą umieszczone pionowo. Przed sprawdzeniem wykonanego docierania zaworów konieczne jest osuszenie wylotów zaworów za pomocą kompresora, aby zapewnić widoczność ewentualnego wycieku paliwa spod nich, TJ, tak, aby pionowa ściana była sucha. Następnie należy wlać benzynę, lub jeszcze lepiej parafinę, ponieważ ma lepszą płynność, do pionowo ustawionych studzienek. Jeśli zawory zapewniają szczelność, wlana parafina nie będzie spod nich wyciekać. W przypadku, gdy paliwo nawet w niewielkich ilościach wycieka spod zaworów, konieczne jest wykonanie dodatkowego docierania lub innych prac naprawczych, w zależności od konkretnej sytuacji i diagnozy. Zaletą tej metody jest jej prostota. Metoda ta ma jednak również swoje wady. Na przykład, nie można jej użyć do sprawdzenia jakości docierania zaworów, gdy silnik pracuje pod obciążeniem, wyciek gazu pod obciążeniem. Nie można jej również stosować w silnikach wyposażonych w zawór EGR, ponieważ ich konstrukcja zakłada obecność w jednym lub kilku cylindrach odpowiednich zaworów, przez które paliwo i będzie się wylewać. W związku z tym sprawdzenie szczelności tą metodą nie będzie możliwe. Metoda druga. Druga metoda sprawdzania jakości docierania zaworów jest uniwersalna i najbardziej niezawodna, ponieważ umożliwia sprawdzenie przepływu gazów przez zawory pod obciążeniem. Aby przeprowadzić odpowiedni test, konieczne jest umieszczenie głowicy cylindrów do góry nogami, TJ, w taki sposób, aby wyloty zaworów, kryzy, znajdowały się u góry, a otwory studzienek kolektora znajdowały się z boku. Następnie należy wlać niewielką ilość paliwa, w tym przypadku nie ma znaczenia rodzaj paliwa, a nawet jego stan, do wnęki wylotu zaworu, rodzaj płytki. Weź sprężarkę powietrza i użyj jej do dostarczenia strumienia sprężonego powietrza do bocznego otworu. Konieczne jest dostarczenie sprężonego powietrza do otworu kolektora dolotowego, a także do otworu kolektora wydechowego. Jeśli docieranie zaworów zostało wykonane jakościowo, to spod nich nie wydostaną się pęcherzyki powietrza, nawet pod obciążeniem, które zapewnia sprężarka. Jeśli są pęcherzyki powietrza, nie ma szczelności. W związku z tym docieranie zostało wykonane nieprawidłowo i konieczna jest ponowna obróbka. Metoda opisana w tej sekcji jest niezwykle skuteczna i uniwersalna, może być stosowana do każdego silnika. Docieranie zaworów to prosta procedura, z którą poradzi sobie większość właścicieli samochodów, zwłaszcza tych z umiejętnościami naprawczymi. Najważniejsze jest posiadanie odpowiednich narzędzi i materiałów. Pastę do docierania można wykonać samodzielnie lub kupić gotową. Preferowana jest jednak druga opcja. Aby sprawdzić jakość wykonanego docierania, pożądane jest użycie sprężarki powietrza, która zapewnia kontrolę wycieku gazów pod obciążeniem. Jest to bardziej jakościowe podejście.